Cześć! Dzisiaj oczekiwany przez kilka osób, które to wspomniały, film na temat najlepszych pomidorów w tym roku. Pierwsza dziesiątka, właściwie to pierwsza jedenastka pomidorów większych. Zrobię oddzielny odcinek na temat koktajlówek, ale dzisiaj większe pomidory. Zapraszam. W tym roku miałam około 76 odmian, więc wybór był bardzo ciężki. Przepraszam te osoby, które mają swoje ulubione odmiany i które mi się nie załapały na tą pierwszą jedenastkę. No ale tak jak mówię, wybór był bardzo, bardzo trudny. Także jest więcej dobrych pomidorów, a jakie to są, no to musicie zajrzeć do moich poprzednich filmów, które nagrywałam gdzieś tak od lipca do września i zobaczyć, które odmiany Wam odpowiadają <laughs> najbardziej. Numer 11. Odmiana Summer of Love. Jest to pomidor kolorowy, taki zielono-czerwony. Jego twórcą był Brad Gates, nie mylić z Billem Gatesem, to z nim nie ma nic wspólnego. Brad Gates uprawia pomidory i krzyżuje pomidory. I to jest właśnie taka fajna odmiana, lato miłości, rośnie gdzieś tak do wysokości gdzieś 1,20 m może. I te owoce nie są duże, ale są bardzo smaczne, słodkie, z taką nutką kwasowości, bardzo fajne. Niezbyt był plenny u mnie, ale wiecie, to wszystko zależy od warunków, jakie zapewnicie pomidorowi. Postaram się Wam pokazać wstawki z tych filmów, które właśnie pokazywały te odmiany w czasie sezonu, także możecie sobie zobaczyć, jak wygląda. Uwaga, uwaga! Numer 10, miejsce 10, serce węgierskie. Tutaj rośnie jeszcze, ale już ma jeszcze ze dwa zielone pomidorki. Serce węgierskie, malinowe, fajne serce, smaczne. Obejrzałam wszystkie moje filmiki z lata i te pierwsze owoce były po prostu wspaniałe. I nawet powiedziałam, że smakuje prawie tak dobrze jak polskie bawole serce. A to już jest coś. <laughs> Miejsce 9. German Red Strawberry, czyli czerwona niemiecka truskawka. Pomidor super plenny, obwieszony pomidorami. Niektóre były większe, niektóre były mniejsze. W środku kolorze pięknym, truskawkowym, bardzo smaczny pomidor. No i chyba go powtórzę w przyszłym roku. Nie obiecuję, ale może. Miejsce 8.
Giant Belgium. Giant Belgium, czyli gigantyczna Belgia w dosłownym tłumaczeniu. Były te pomidory naprawdę bardzo, bardzo <laughs> duże. I te pierwsze były smaczne. Potem coraz mniejsze i w sumie już teraz nie ma żadnych owoców na nim. Także owoce są duże, ale nie ma ich zbyt wiele, no ale cóż, w smaku był dobry. Miejsce siódme, Marina's Praise. Ten pomidor tutaj już właściwie nie ma owocków, ma parę zielonych, ale dlaczego go umieściłam w mojej pierwszej dziesiątce, to jest za tą słodycz smaku. Po prostu niesamowicie słodki, czerwono-pomarańczowy, w środku też czerwono-pomarańczowy. I muszę go posadzić gdzie indziej, nie tutaj, żeby po prostu pozwolić mu wykazać te wszystkie najlepsze cechy. No bo tutaj w tym tunelu jest sucho, to jest mój drugi tunel, mam jeszcze jeden z lepszymi warunkami glebowymi. Tutaj jest sucho i po prostu ten pomidor cierpiał na suchą zgniliznę wierzchołkową. Być może, że jest wrażliwy na suchą zgniliznę wierzchołkową. No i potrzebuje zrównoważonej wilgoci, ale smak jest naprawdę wspaniały. Nie jest to bewsztyk, jest takiej wielkości większej niż śliwka. Bym powiedziała, gdzieś takiej wielkości są te pomidorki. Bardzo, bardzo smaczne. Miejsce szóste. Giant Green Zebra. Rośnie tutaj. O, urwałam sznurek. Jeszcze ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć zielonych pomidorków. Z tym, że nie jestem pewna, czy to jest czysta odmiana, bo nasionka tego pomidora otrzymałam z tej strony Tomato, czyli Samentauschen, niemiecka strona, w której ludzie się wymieniają nasionami, więc być może komuś się zapylił z jakąś inną odmianą, bo u mnie nie był zielony, ale był pomarańczowo-żółto-czerwony, ale jeżeli jest to jakaś krzyżówka, to jest bardzo szczęśliwa krzyżówka, bo nadało mu to takiego słodko-kwaśnego smaku, jakbyście jedli pomarańcze. W środku jest też różnokolorowy. Naprawdę coś innego. Nie jest to smak klasycznego pomidora, ale smak taki orzeźwiająco słodko-kwaśny. Bardzo mi przypadł do gustu, dlatego zajął takie wysokie miejsce <laughs> na mojej liście. Miejsce szóste. Miejsce piąte. Milioner. Dla niektórych osób jest to coś, czym się zafascynowały i już zakupiły nasiona. Polecam. Bardzo pyszny pomidorek, bardzo duży rośnie, niezbyt plenny, bo nie miałam ich tak wiele, ale rósł tak samo z tyłu. Jeżeli damy mu honorowe miejsce i dużo przestrzeni wokół, to ma taki potencjał, żeby być bardziej plenny. Tak myślę.
Miejsce czwarte. Anthony's Passionate Heart, czyli namiętne serce Antoniego. Odmiana, jak sama nazwa wskazuje, jest to serce nazwane na cześć szefa kuchni i w smaku naprawdę jest czym uczcić pamięć tego szefa, bo był bardzo pyszny, owoce ma duże i jeszcze wczoraj nawet zebrałam 3 prawie dojrzałe serca, czyli plonuje przez długi czas, jest tak średnio plenny, bardzo fajny pomidorek. Miejsce trzecie. Pierwsza trójka. Hercegowak tu rośnie i też właśnie wczoraj zebrałam jeden pomidor, który był bardzo dojrzały. Nie jest zbyt plenny, ale jest naprawdę pyszny w smaku. Polecam Wam mój film zatytułowany Smak starego pomidora, cztery odmiany, które musisz mieć. I właśnie chyba w tym filmie go omawiam dokładnie, także sobie zajrzyjcie, ale naprawdę smak starego pomidora w tym pomidorze był. Miejsce drugie. <laughs> Sylvan Gome. Omawiałam go w innym filmiku. Jest to pomidor, który przybył z Rosji, a został nazwany imieniem i nazwiskiem jakiegoś 80-letniego ogrodnika, który otrzymał nasiona, ale nie wiedział, jaka to jest odmiana, więc odmiana została nazwana jego imieniem i nazwiskiem, ale smak tego pomidora jest po prostu przepyszny. I to jest w innym filmiku, który nagrywałam w domu. No zobaczcie sobie, jest tam, nie ma ich tak dużo, może z 4 te filmy z testami smaku, no ale Sylvan Gome jest na miejscu drugim. I na miejscu pierwszym zaskoczenie, bo był to pomidor bardzo późny, bo go złamałam, jak był taką gdzieś sadzonką. Tutaj jest posadzony i jak był sadzonką, to przy sadzeniu wszystkich go złamałam, bo sobie kucnęłam i siadłam na nim i tyłkiem go złamałam, dlatego musiał wypuścić wilki i po prostu długo to trwało. I jest to pewnie późno owocujący pomidor, a jest to Brandywine Sudduth. Sudduth jest to także nazwisko osoby, która tą odmianę może skrzyżowała. Są różne odmiany Brandywine, ale wszystkie są odmianami starymi, tradycyjnymi, przekazywanymi z pokolenia na pokolenie i słyną właśnie ze smaku. Ten pomidor jest <laughs> przepyszny, jest taki mocno słodki, ale zarazem ma kwasowość. Jest po prostu taki fajny, mocny smak. Jeżeli lubicie pomidory łagodne, to może nie będzie waszym ulubionym, a jeżeli lubicie pomidory o wyrazistym smaku, to tak. Ten, tak samo jak Giant Green Zebra, są Takie <laughs> słodko-kwaśne, bardzo fajne. Jedyną wadą tej odmiany jest to, że pęka po deszczach. Ja tu nawet nie podlewałam już od miesięcy, ale woda jest w glebie i pomidory są w stanie wciągnąć tą wodę i mieliśmy tyle deszczu, że sporo pomidorów mi popękało i właśnie Brandywine był jednym z nich. No ale jeżeli chcemy odmiany, które wytrzymują transport do sklepu albo transport do innych krajów, no to wtedy mieszańce już tutaj wchodzą w grę i odmiany komercyjne. A my jako amatorzy zajmujemy się, przynajmniej ja się zajmuję uprawą pomidorów tradycyjnych, a to, że pęka, no to ja już się liczę z tym kosztem i po prostu to jest taki pomidor, który chcecie zjeść na surowo. To nie jest taki pomidor, który wrzucicie sobie do sosu pomidorowego i zapomnicie. Nie jest zbyt plenny. Jeszcze ma tutaj jeden maleńki pomidorek. <laughs> To nawet nie mogę Wam pokazać, ale to jest mój numer 1. Także w kwestii pomidorków koktajlowych moje zdanie się zmieniło na temat różnych odmian, ale o tym w następnym filmie. A jeżeli chcecie się dowiedzieć dokładnie o wspomnianych odmianach, obejrzyjcie ten film. Cześć, pa!